Jazda. Witam Was serdecznie.
Szymon Pawłowski obok mnie już za chwilę wywiad, gorący wywiad, który rozgrzeje z pewnością widzów przed telewizorami, internetem i wszędzie indziej.
A co pan tak ręką rusza? <laughs> Jeszcze raz.
Zadzwonię za chwilę, bo w telewizji jestem, dobra? Czekaj chwilkę.
Przerywamy program. Czy y, Michał Żyro, poziom cierpliwości na, od jeden do dziesięciu to jest dziesiątka?
A to w telewizji będzie?
Będzie. Jest już.
Przecież ty tu już z każdym gadałem.
Uważaj.
No, chciałbym podziękować wszystkim sponsorom e, Centrum Rehabilitacji w Konstancinie, e, Biurze Podróży Lekier, e, firmie sprzątającej e, Lares. E, zapraszam tak samo na pyszne sushi to na...
To po gali, to po gali, drodzy Państwo.
Będziesz jeszcze startował w tym sezonie na Służewcu?
No mam taką nadzieję, jak ktoś mnie zapisze, to, to zamierzam jeszcze jeździć.
Proszę Państwa, mało jest młodych dżokejów na Służewcu, więc pojawienie się każdego młodego chłopca, który zdradza w tym kierunku zdolności, jest naprawdę ważną informacją. Co się stało?
Dobra, to tyle z wywiadami by było.
Trzech synów matka miała, dwóch słynęło z mądrości, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Robert Lewandowski! O, o!
Witam serdecznie. Przede wszystkim cieszę się, że jestem w gronie dwudziestu pięciu nominowanych sportowców.
Miałem dziś bardzo słaby dzień ogólnie od rana, bo nie spałem praktycznie całą noc i, i w ogóle tak e, mój mózg trochę nie kontaktuje.
O, była troszkę trudna piłka, ale e, na każdy trening mam e, całą bramkę bez bramkarza i trenuję zawsze, bo czasami mi nie wychodzi.
Uśmiechnij się.
Coś niesamowitego! Maciek, uspokój się!
Przesuwali się świetnie Niemcy w murze i teraz Lewandowski nie ma spalonego!
Oj, nie ma spalonego, Lewandowski, Lewandowski!
Strzela Robert! Jezus, wróci Boateng!
Co tu się stało?
Wszystkim widzom telewizji polskiej i kibiców, kibicom sportowym chciałbym życzyć, dobra. Wszystkim widzom telewizji polskiej i kibicom...
Cześć, tutaj Agnieszka. Zapraszam wszystkich kibiców do T V P Sport. Już niedługo turnieje w Stanach, także kibicujcie ze mną. Tak, jeszcze raz.
Drogi Sebastianie, za cały sezon wspólnych emocji, za te piękne komentarze chciałem ci wręczyć ode mnie taki skromny prezent.
Oto nagroda. Dziękuję. Jestem wzruszony.
Pojawiłem się właśnie w hotelu w Debreczynie. Jak widać, na ich twarzach króluje szczęście. Przecież czy tak wygląda szczęście, a raczej pół nieszczęścia.
Wszy... Dobra, skupienie na kamerę i jadę. Wszystkim widzom telewizji polskiej i kibicom sportowym chciałbym życzyć dużo radości, szczęścia i wielu sukcesów w tym dwa tysiące czternastym roku. Pozdrawiam, Robert Lewandowski.
A tego nie puścicie chyba, nie? <laughs>